Sie, bye bye. Sie, sie. Sie, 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 siemanko, niedzielny, już nie taki poranku. Siemanko widzowie, my nadal na Tajwanie, ale to już dzień ostatni. Coś się kończy, coś się zaczyna. Kończy się rok, stary rok. Rok smoka się kończy i zaczyna się rok węża. My lecimy do Seulu właśnie. E, kieruję się teraz na lotnisko. E, metro. Kierunek metro. No dobra, jeszcze to co najlepsze na Tajwanie, czyli bubble tea. Teraz możemy ruszać na metro. Tak wygląda trasa do przejechania, aby znaleźć się na lotnisku. Są aż trzy przesiadki, a to jest moja karta do metra. I właśnie sobie sprawdziłem, że jest jeszcze dwieście siedemdziesiąt dolarów na tej karcie, czyli około trzydziestu złotych. Ciekawe, czy to wystarczy, aby tam dojechać na to lotnisko. Sprawdźmy to. Yeah, I know, without this, yes?
Okay, you can go the yellow.
Okay, uh, almost finish, almost finish.
Okay, no yellow.
Where is...
Cross the yellow line. Okay, you can drink that after you.
Mm? Okay. Właśnie mi pani zwróciła uwagę, że tu nie wolno tego pić, a tym bardziej wnosić do metra. Szanujemy, szanujemy jak najbardziej azjatyckie zasady. Oni tu wszystko mają dobrze przemyślane, także nie będziemy się tu wadzić. Ma to sens, ma to sens, te zasady na Tajwanie. Wszystko tu ma sens. Na przykład to, że ludzie stoją po prawej stronie tylko na tych schodach. Wtedy jest miejsce z lewej strony, że jak ktoś nie chce stać na ruchomych schodach, tylko normalnie po nich chodzić, no to może tu śmignąć lewym pasem. A my już właśnie dotarliśmy na metro i tu też można zauważyć takie specjalne białe linie i to są takie miejsca, w których e, oczekujemy na metro. O, i tak właśnie się tu trzeba ustawić i tu jest tak miejsce mniej więcej na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No na około dziesięć osób może tu stanąć i przy każdych drzwiach ustawia się dziesięć osób i wtedy jak podjeżdża metro, no to nie ma żadnego chaosu przy wchodzeniu do metra, tylko jest wszystko jak w tajwańskim zegarku firmy Garmin. No także ustawiamy się tu. Pyk. Zgodnie z systemem oczekiwanko, które nie trwa zbyt długo, albowiem tu te metro jeździ chyba co pięć minut.
二月台列车往林。
Platform two for Dingpu.
Tak na serio, to nie, nie jedziemy jeszcze na lotnisko, tylko w miejsce z pięknym widokiem na lotnisko. Znalazłem kawiarnię z widokiem na samoloty. No i jedziemy. Cała podróż potrwa półtorej godziny razem z tymi trzema przesiadkami, więc widzimy się za półtorej godziny. No chyba że będzie trzęsienie ziemi, to wtedy odpalę kamerę, żeby pokazać, jak to wygląda. Ja już w pociągu, godzina do przejechania tym ekspresowym pociągiem. Dwa wcześniejsze mi zwiały, bo czekałem na złym peronie, bo ten pierwszy, pierwotny peron był w naprawie, o czym nie wiedziałem. Właśnie trwa proces renderowania odcinka, który chcę dziś opublikować. Tak naprawdę to miałem to już z głowy. Już zrobiłem tą robotę na hotelu, zrobiłem ten render i wrzuciłem to nawet na YouTube. Miałem już tylko opis zrobić, no ale niestety algorytmy YouTube'a wykryły w tym filmie e, przez przypadek jakiś kawałek muzyki e, i przez co jest jakby częściowo zablokowany w niektórych krajach ten film, no i jest ogólnie lipa, więc e, mogłem skorzystać z takiego tu narzędzia bezpośrednio w, mena- w menadżerze YouTube'a, aby wyciąć ten kawałek, ale nie wolę to ręcznie zrobić, więc e, zainicjowałem proces renderowania ponownie, zrobi się render, no i będziemy to ładować na YouTube'a ponownie, tak aby o osiemnastej mojego czasu, czyli o dwunastej waszego czasu, nie, o dziewiętnastej mojego czasu, no żeby to było na YouTubie jeszcze dziś, nie? Jestem już na lotnisku, ale tą miejscówkę z widokiem na odlatujące samoloty sobie odpuścimy, bo po pierwsze nie ma warunków, jest straszna mgła i słaba widoczność, no i jest jakieś przeludnienie na tym lotnisku. Wydaje mi się, że to może być przez ten chiński Nowy Rok. Wszyscy wylatują gdzieś w odwiedziny do rodziny, no i to też może mi trochę utrudnić. Nie chciałbym się spóźnić na ten samolot, więc poszukamy jakiegoś wolnego zica i zamówimy ostatni posiłek na Tajwanie. Jakąś zupa najlepiej. Idziemy poszukać zupy. Tada! A oto i mój makaron z wołowiną. Uwielbiam te tajwańskie takie ala rosołki. O, jeszcze jajko. Super. Kapusta. Wszystko tu jest. osiemnaście zeta to kosztowało. Nie, dwadzieścia. dwadzieścia zeta. No, jest tu więcej jajek. Super. Jemy, jemy, bo już taki głód, że koniec świata. Kojące było działanie tej gorącej zupki na moje obolałe gardło, które z godziny na godzinę coraz bardziej boli i w ogóle chrypa mi się robi. Chrypka. E, może dlatego, że bez maski chodzę, a wszyscy chodzą w maskach i później Mogę mieć pretensje do samego siebie w sumie, ale nienawidzę łazić w masce. Stoimy w kolejce na odprawy, trzeba nadać bagaż. No i kolejka jest taka, jak tam widać, więc grzecznie stoimy z resztą pasażerów. Odprawa, kontrola bezpieczeństwa, wszystko poszło dobrze. Z tym, że musiałem trochę plecak przepakować, bo był za ciężki o jeden kilogram i musiałem z niego wyciągnąć rzeczy i dać do tej torby, co, je, co idzie pod pokład. Jeden kilogram tylko. No, Tajwan, bardzo, bardzo dokładny kraj. Panuje tu niezwykły porządek. Chyba jest to najbardziej porządny kraj, w jakim byłem. Śmieci na ulicach nie ma. W ogóle nawet nie ma hasioków za bardzo takich dużych, to znaczy są takie małe kosze, ale nie ma takich dużych kubłów na śmieci, bo tu śmieciarki jeżdżą tak często, że oni nie potrzebują takich wielkich kubłów i te śmieci gdzieś tam nie zalegają na ulicy, tylko od razu śmieciarka przyjeżdża. Bardzo wygodnie się tu żyje. Ta cała komunikacja miejska, ogromna ilość sklepów oraz karta EasyCard, którą można zrobić prawie wszystko na mieście. Do tego wszystkiego bardzo uczciwi ludzie, też najuczciwszy kraj, w jakim byłem. No i najbardziej zróżnicowany kulinarnie. Tajwan odczarował mnie kulinarnie totalnie. Do tego wszystkiego piękne kobiety. Tu i tu jest zima, a tu tak, oni potrafią się ubrać w taki sposób, że u góry taka gruba puchowa kurtka, a na dole miniówka, taka, że prawie tam wystaje w ogóle poślad. I super, fajnie to wygląda. Tu naj, największe zagęszczenie miniówek na metr kwadratowy, jaki kiedykolwiek widziałem. No i Tajpej sto jeden, niesamowity wieżowiec. To wszystko przemawia za tym, aby wrócić tu kiedyś jeszcze i bardziej wyczerpać temat Tajwanu, bo Tajwan to nie tylko Tajpej. Także wrócimy tu na pewno właśnie z okazji wyżej wymienionych powodów oraz z jeszcze dwóch ważnych powodów. Wspinaczka i herbata. Ale tymczasem lecimy do Seulu. Samolot leci za godzinka, jeszcze godzinka czekania. Także klikanko na komputerze, przygotowanie miniaturki na dzisiejszy odcinek. No i lecimy. Melduję się na pokładzie. Widok słaby.
Dwie i pół godziny polecimy, aby przemieścić się półtorej tysiąca kilometrów do tego Seulu. I chciałem jeszcze dopowiedzieć, że te niektóre Koreanki mają nie, nierealnie piękne oczy. Ej, Banot, a co z Iwoną? No, wszystko dobrze. Została w Tajlandii, ona ma swoje życie i to nie jest moja dziewczyna. E, jakby ona jest bardziej takim moim wspólnikiem, można by powiedzieć. Ona mi bardzo pomogła w nagrywaniu. No i może się jeszcze kiedyś zobaczymy z Iwoną, bo ja nie mam w zwyczaju palenia mostów, yy, więc mosty pozostają drożne. No, tak a propos właśnie zauważania piękna różnych kobiet. Wspaniałe uczucie wolności, które daje ci nieposiadanie dziewczyny. Także można na głos gadać o tym, jak właśnie Koreanki są piękne, te ich twarze są w ogóle w połączeniu z tymi oczami, z tym głosem i z tymi mi-, miniówkami, one są po prostu jak jakieś takie przesympatyczne stworzonka, które chciałoby się przytulać i zabrać ze sobą do domu, do Polski. Lecimy. Okej, okej, także my już na lotnisku w kolejce do przejścia granicznego. Specjalna karteczka wypełniona i teraz właśnie w kolejce. Jest git. Wygląda na to, że wpuścili mnie do Korei. Co ciekawe, zamiast pieczątki dostałem taką naklejkę do mojego paszportu. Także siemanko, kraj numer trzydzieści dwa, który odwiedziłem. Jestem tutaj razem ze swoją torbą. dwadzieścia pięć kilo szpeju w tej torbie. No i jeszcze dziesięć kilo na plecach. Kolacja. Jem na lotnisku. Oczywiście, że wolałbym zjeść w okolicy mojego hotelu, ale to nie jest takie proste, bo mój hotel się okazało, że jest ponad sześćdziesiąt kilometrów od tego lotniska. E, dałem trochę ciała, jak kupowałem bilet i, e, wybrałem złe lotnisko. Istnieje też takie, które jest nieco bliżej, ale te, które jest nieco bliżej, i tak jest dość daleko. Z mojego lotniska, aby dostać się komunikacją miejską do mojego hotelu, muszę około dwóch godzin spędzić. A z tego bliższego spędziłbym tylko godzinę. Więc co, no zapytałem najpierw tu o taksówkę i okazało się, że jeden gościu chciał ode mnie sześćset złotych, sześćset złotych za taksę, yy, a drugi gościu chciał jedyne czterysta złotych. No i to jest fest dużo. Yy, idziemy zobaczyć, yy, jak wyglądają ceny biletów autobusowych, bo widzę, że to wszyscy rekomendują ten autobus, żeby go połączyć z metrem, żeby dotrzeć w tamto miejsce. No i idziemy. Próbujemy. W Korei już dość późno, dwudziesta trzecia, ale dla mnie jest dopiero dwudziesta druga, bo, e, zmiana strefy czasowej, znowu godzinka przesunięcia, czyli teraz różnica względem Polski już wynosi aż osiem godzin różnicy. Coraz bardziej się oddalamy od naszego kraju, a te smoothie, co sobie kupiłem, jest zimne jak tarnica zimą.
To mi dobrze zrobi na moje gardło obolałe na pewno. No a boli mnie gardło coraz bardziej. <clears throat> Oby to się nie przerodziło w jakiś kaszel, bo będzie słaba forma w Seulu. A to są, to, to byłyby złe wieści. siedemnaście tysięcy koreańskich wonych. Tyle zapłaciłem za bilet za ten autobus, czyli jedyne pięćdziesiąt złotych. Także dobrze, że nie zdecydowałem się na tą taksówkę, bo to byłoby istne finansowe szaleństwo. Jestem w autobusie, który może i nie dowiezie mnie całkowicie do celu, ale będziemy już bardzo blisko hotelu, więc jak już dojedziemy, to sprawdzimy Ubera, żeby tą końcówkę Uberem dobić, a może jakimś metrem jeszcze, nie wiem. Kolejny temat, który ogarnąłem na lotnisku, to internet. Zakupiłem dwadzieścia gigabajtów internetu aktywnego przez dziesięć dni i zapłaciłem za to sto złotych. Kiedy wyczerpię te dwadzieścia giga, to wtedy internet po prostu zwolni. Wiem o tym, że istnieje coś takiego jak aplikacja Airalo do zakupowania właśnie, do tego, żeby dokonać zakupu takiego internetu przez internet i kupić taką kartę eSIM i zrobić to bez podchodzenia do okienka, ale jest drożej to. Przeważnie jest tak, że ten internet z tej aplikacji opłaca się wtedy, kiedy nie potrzebujemy dużo internetu. A, a ja potrzebuję dużo internetu. I jakbym kupił ten internet przez tą aplikację, to zapłaciłbym za niego sto czterdzieści złotych musiałbym zapłacić, czyli o czterdzieści złotych więcej niż w okienku na lotnisku. Także, e, no, bo, bo pisaliście w komentarzach, że z aplikacji jest taniej i prościej. Prościej może jest, ale na pewno nie taniej. A co do pieniędzy i lokalnej waluty, no to niezła beka. Powaliło mnie to na kolana. Okazało się, że jeden tysiąc południowo-koreańskich łonych, bo to są łone się nazywa, ale śmiesznie. No to jeden tysiąc południowo-koreańskich łonych to jest trzy złote. Oni tu mają tysiąc, a u nas to jest trzy złote. No to to jest nawet słabsza waluta niż argentyńskie peso. Tysiąc argentyńskich peso to jest cztery złote. Więc ja myślałem, że nie ma słabszej waluty niż ta w Argentynie. No ale jednak jest. W Korei Południowej. Ty, śnieg tu leci. <clears throat> Ostatnio, ostatnio go widziałem w Polsce. Także teraz będzie zima na vlogu. Najlepsze jest to, że ja tu normalnie w sandałach przyleciał, nie? Na szczęście tak po polsku, bo skarpety, także nie ma tak źle. Zamówiłem Ubera, bo z tym busem w sumie nie jestem pewny. Oj, czy to jest mój bus? A, dobra. W sumie to mogłem jechać tym busem. Myślałem, że go już tu nie ma, bo... Yy, bo takie miałem informacje z mojego smartfona. No ale był, no nic, trudno. Jeszcze jest do przejechania pół godziny autem.
Więc zamówimy tego Ubera, będzie mnie to kosztowało czterdzieści złotych. No dużo, niedużo, no. Jedziemy, jedziemy, bo nie chcę się jeszcze bardziej tego, tej swojej odporności nadwyrężyć. Także czekamy na Ubera i jadymy. O, to taki bardziej nowoczesny Uber. Takiej klamki to nie widziałem. Hello. A jeszcze się nie zdążyłem nauczyć yy, po koreańsku, jak się mówi, bo tu jest inny język. To po chińsku tu nie gadają, bo po chińsku to je umia już.
시속 오십 킬로미터 과속 신호위반 단속 구간입니다.
Uuu, co to za komnata? Czyżby to mój nowy pokój na najbliższe dziesięć dni? O, ale dobrze, że mi się udało już dotrzeć. W sumie dziś skorzystałem z ośmiu środków lokomocji razem z pociągiem, metrem, autobusem, jednym, drugim, samolotem, samochodem. Godzina pierwsza trzydzieści jeden aktualnie czasu południowo-koreańskiego, a czasu tajwańskiego godzina wcześniej. To jest mój pokój, nagrywam właśnie pierwsze wrażenie. Nie jest źle, pozytywnie się zaskoczyłem. sto pięćdziesiąt zeta za dobę, za dwie osoby. No ale jestem sam i raczej tak pozostanie do końca. Chyba że poszukamy jakiejś modelki, która mnie oprowadzi po mieście, bo wiem, że to lubicie. Tu jest jakaś przecież ta łazienka. To jest jakiś, kurczę, normalnie salon, wypas. To jest podwójna łazienka jakaś tu jest. A nie, tu jest kibelek, ale dziwne. Ale dziwne, że on jest taki tu zamykany. Nie widziałem czegoś. I jakie, co ja tu mam normalnie tego? Jacksa, jacuzzi. No całkiem, całkiem spoko. To chyba jest jakiś nawilżacz powietrza. Czytałem o Seulu, podobno bardzo suche powietrze tu jest, więc może się przydać. Widok za oknem z szóstego piętra. A, ciemno. W następnym odcinku będziemy pokazywać. Na głodnego idę spać, chociaż widziałem tu re-, restaurację pod hotelem są jakieś, ale nie skorzystamy, idziemy spać, więc no myję zęby i idę spać.
Annyeong haseyo, czyli dzień dobry, annyeong haseyo. Nauczyłem się już, jak po koreańsku się mówi dzień dobry, także możemy wyskoczyć na miasto. Czyli jednak dobrze, że zabrałem te buty na Goreteksie. Teraz robię robotę w połączeniu z grubą skarpetą, no prawie zimowe buty. Znalazłem tu na mapie restaurację, jedną z wielu. No i idziemy, spróbujemy jakiegoś tradycyjnego dania koreańskiego. A co do map, no to mapy Google'a nie działa, one tu działają w jakiś taki pokrętny sposób. Okazuje się, że mapy Google'a współpracują jedynie z komunikacją miejską tutaj w Korei Południowej. A jak chcemy tak wyznaczyć, żeby nas poprowadziło, żeby iść normalnie z buta, no to nie da się. I są do tego inne aplikacje i będziemy je testować w kolejnym odcinku. Dziś to jedyne, co my jeszcze tylko przetestujemy, to sundubu jjigae.
맛있게 드세요.
Gamsahamnida. Tu trzeba szybko zareagować od razu po podaniu i władować do tego jajko. Tu jest jeszcze ryż. Z tego co wiem, to ten ryż też dobrze by było od razu zapakować do miski, bo to jest w takim gorącym garnku podane i on się może przykleić, nie? Także aby oszczędzić pracy na zmywaku, wybieramy ryż i zalewamy to od razu wodą. O kurde, chyba że ja to jakąś herbatą zalałem. A, nie wiem. Dobra, w każdym bądź razie yy, widziałem, że tak się to robi. Oglądało się tutoriale na YouTubie. A tak na serio, to byłem już tu na śniadaniu dzisiaj rano i bardzo mi się spodobało, także postanowiłem zabrać Was tu na obiad. Pani wcześniej mi wszystko pokazała, co z czym się je. I tutaj zawsze do tego tradycyjnego południowo-koreańskiego dania jest jeszcze cały taki zestaw, cały taki zestaw przekąsek, sześć takich małych miseczek z różnymi bajerami, ale ja nie jestem aż tak bardzo głodny i za bardzo tamte przekąski do mnie nie przemawiają. Zjemy tylko te główne danie, czyli, czyli sundubu jjigae. To jest takie danie na bazie tofu, takiego miękkiego tofu oraz w moim przypadku jest tu wołowina. No i to jest tak na początku chyba lekko podsmażane, w sensie ta wołowina, a później jest to wszystko razem gotowane i podawane na takiej gorącej misce. To jest piekielnie gorące ogólnie, nie? Więc spoko, na takie zimne dni tak akurat. Tylko ja zapomniałem powiedzieć, żeby było no spicy. <laughs> Haha, no to pięknie. Ciekawe, czy ja to zjem, nie? Co ciekawe, te pałeczki do jedzenia, które oni tu podają, to one są takie metalowe.
I podobno nie wolno tak robić. Tak się nie robi tu, bo y, to jest jeden z takich jakby tradycyjnych obrzędów, które się robi na stypie. Jak ktoś umrze, to tak się robi. Także nie róbcie tak, jak będziecie w Korei Południowej. Z tego, co się dowiedziałem z kanału Pierogi z Kimchi, no to oni tu mają normalne nastawienie do jedzenia łyżką i widelcem, więc nie ma co się wstydzić, bo na przykład w Chinach to jest głównie tym się je, nie? No, a tu normalnie łyżką też można ten ryż jeść, więc nie ma wstydu. No i tu w tej restauracji na każdym stole leży taki koszyk z jajkami. No i to jajko, tak jak widzieliście, od razu po podaniu tego gorącego, tej gorącej potrawki ląduje tu jajko i ono się tak jakby ścina. No i to jest dobre. No, jest pikantne. Jak byłem na śniadaniu, to sobie zamówiłem wersję bez mięsa z samym tofu i wtedy było niepikantne. Więc tu można ogólnie wachlować. Jest szeroki zakres tego, tego sundubu jjigae. Oni to podają albo z owocami morza, albo z wołowiną, albo z samym tofu. Dobre, przepyszne. Nawet, nawet ta pikantność mi jakoś nie, nie wadzi specjalnie. Czuję, że to mnie dobrze rozgrzeje. Mam pomysł. Wyciągniemy te tofu oraz wołowinę na ten ryż, bo to szybciej wystygnie wtedy. No nie wiem, czy, nie wiem, czy oni tak robią, ale, ale ja tak zrobię. Jak wiadomo, podróżowanie często to jest też sztuka improwizacji, tak samo jak bushcraft i survival. Także improwizujemy trochę po koreańsku, trochę po polsku, trochę po chropocowsku. Jadymy. To jest pierwsza restauracja, do której trafiłem, będąc tutaj w Korei. Jest może z trzysta metrów od mojego hotelu. No i czuję, że będę tu wracał nieco częściej. Te tofu to też ciekawa historia. To się z soi robi, czyli z takich kulek z rośliny w każdym bądź razie. Ogólnie jak na razie to mnie się wydaje, że Azja to jest raj wegetarian i weganów. Anionki keseyo. dziesięć tysięcy lokalnych południowoamerykańskich łonych to kosztowało. dziesięć tysięcy łonych to jakieś dwadzieścia osiem złotych, czyli całkiem niedużo. A tak mnie to rozgrzało, że ja bym mógł <coughs> bez koszulki normalnie te orły na śniegu robić, nie? Ale nie będziemy tego robić. Jestem właśnie w takim <clears throat> lokalnym tu sklepiku, który trochę wygląda jak seven eleven i tu też są takie kartofle, widzę, jakieś takie, jak wyglądają te takie słodkie ziemniaki. Może tego spróbujemy. Widzę też, że jest kawa.
No ale my kupujemy maski. Nienawidzę tego. To są te maski takie na twarz, nie? Antyzarazowe. E, no kupiłem, bo mój stan zdrowia, czuję, że jutro będzie być może jakiś wie, poważniejszy kaszel się z tego zrobić. A my, tu jest robota do zrobienia.
Hello.
E, hello, siema, hello, hello. Gamsahamnida. <laughs> No, także tu ekscytacja nie pozwoli mi usiedzieć na chacie, więc jak będziemy nagrywać z kaszlem, to, to lepiej kupić te maski, nie? No, także w kolejnym odcinku <laughs> będziemy w masce, a w tym odcinku to już jest koniec tego odcinka, więc gamsahamnida, gamsahamnida za wytrwanie do końca i pozdro.